Cześć! Witam Was w kolejnym dniu naszego powtórkowego tygodnia. Powtarzamy zdania z żeby. I wczoraj, tak wczoraj mieliście, dostaliście ode mnie takie słówka. No i mieliście ułożyć zdanie. Odpowiedzi było dużo, no i niestety było też sporo błędów i muszę powiedzieć, że to były inne błędy niż się spodziewałam. I przejdźmy teraz przez to całe zdanie. Za chwilę przeczytam Wam poprawną wersję i omówię te miejsca, w których pojawiały się błędy. A więc mówiłam Ci tyle razy, żebyś zmywał naczynia od razu po obiedzie. I tu oczywiście może być też forma żeńska, czyli na przykład odwrotnie, na przykład mówiłem Ci tyle razy, żebyś zmywała. Mówiłem Ci tyle razy, żebyś zmywał, więc czy to jest forma męska czy żeńska, nie ma znaczenia, Wy o tym decydujecie, bo tutaj akurat nie było tej informacji. No i tak, mówiłam Ci. Niektórzy z Was pisali tutaj ci małą literą, niektórzy dużą. No i kiedy używamy tutaj dużej litery, kiedy te wszystkie zaimki ci, wy, was, ty, twój, pani, pan piszemy dużą literą? Zawsze w korespondencji. W korespondencji, na czacie, w rozmowie, w, na jakimś komunikatorze, w es em esach, w mailach, w listach, zawsze w korespondencji te formy piszemy dużą literą. Niektórzy z Was, czy jedna osoba, tutaj jedna osoba napisała tobie, nie użyjemy tutaj tej długiej formy. Ta długa forma tobie mogłaby być na początku zdania, czyli tobie mówiłam tyle razy. Natomiast w środku zdania używamy tej krótszej, czyli ci. Mówiłam ci tyle razy. No i tutaj niektórzy z Was popełnili błąd ortograficzny i zamieniali y na u. Wiem, z czego wynika ten błąd, z, z tego, że w niektórych w waszych językach jest inny alfabet, ale to jest też taka dla mnie informacja, że może nie przeczytaliście tego, co napisaliście, może się spieszyliście, może nie było tego takiego momentu refleksji, więc też radzę Wam, cokolwiek piszecie, czy to jest korespondencja, czy to jest zadanie domowe, cokolwiek piszecie, zanim naciśniecie Enter, zanim wyślecie, przeczytajcie na spokojnie, czy nie ma literówek, czy nie ma właśnie tego typu głupich błędów, bo tak naprawdę Wy tutaj przepisując popełniliście błąd. Więc uważajcie na tego typu drobne, głupie błędy, które sprawiają, że Wasz polski spada, jeżeli chodzi o, o jego jakość. Idziemy dalej. Mówiłam Ci tyle razy, żebyś właśnie, żebyś, żebyś. To, co Wam próbuję przekazać w tym tygodniu, to najważniejsza rzecz, To, że końcówki si, śmy, ście i my, te końcówki muszą być doklejone tutaj do żeby, a więc żebyś, żebyś, żebyś zmywał albo żebyś zmywała naczynia od razu, i tutaj też nie mylcie u z y, od razu po obiedzie. I co dla mnie zaskakujące, i to jest dobra wiadomość, nie popełniliście tutaj, chyba żadna osoba nie popełniła błędu tutaj w miejscowniku po obiedzie, a tam jest przecież zmiana, także gratulacje. Więc jeszcze raz, mówiłam Ci tyle razy, żebyś zmywał naczynia od razu po obiedzie. I zbierzmy jeszcze raz Wasze błędy. Pamiętajcie, że jeżeli to jest korespondencja, to ci musicie zapisać dużą literą. Nie mylcie u z y i pamiętajcie, że ta końcówka si musi być doklejona do żeby, żebyś, żebyś. To na dzisiaj wszystko. Po południu dostać, dostaniecie ode mnie kolejne słówka, a jutro filmik z wyjaśnieniem. Powodzenia, miłej nauki. Cześć!